Halo. Tata? Ale ja do mamy dzwonię.
Cześć, synu, mamy nie ma.
Chciałem z nią pogadać, ale...
No jak już mówiłem, mamy nie ma. Do sklepu poszła jakieś 12 minut i 34 sekundy temu. I pewnie jeszcze jej trochę zejdzie.
Mhm. To może my sobie pogadamy?
<laughs> Dobrze, więc...
Więc...
Jak tam życie? Jak ty się masz?
Dobrze, dobrze, jakoś leci. A ty jak się masz?
Ach, ten maj. Zimno, duże zachmurzenia, ale ma być słońce po południu.
O, to super.
Słyszałeś? Papieża wybrali. Amerykanin. Jednak nasz to był nasz.
No tak, tak, słyszałem.
Słuchaj, mamy jeszcze nie ma.
No wiem, tata, wiem. Temu też rozmawiam.
Zadzwoni ci, jak wróci.
Halo? Co za rozmowa. Pasjonująca.